Zobaczcie, tu jest jakby pod kątem to wszystko jest, tak? Więc jakby ja używam całej tutaj dłoni. To nie jest tak, że ja sobie tam gdzieś tam nie wiem co robię. Jakby dociskam, drugą ręką przytrzymuję i ciągnę to do siebie.
Dlaczego koło w pracy ceramika jest używane? Z tego prostego powodu, żeby przyspieszyć tą pracę. A przyspieszenie pracy oczywiście następuje wtedy, kiedy człowiek już nabierze dużej praktyki w używaniu tego instrumentu, bo jest to kolejne narzędzie, z którym trzeba pracować, ale daje niesamowitą frajdę w trakcie pracy, w trakcie praktykowania i tak naprawdę na końcu, bo jakby się okazuje, że po, nie wiem, 5 latach nauki tego wszystkiego już potrafisz usiąść i za jednym posiedzeniem zrobić 100 naczyń na przykład. I zajmuje ci to poniżej 4 godzin, co jest cudowne po prostu. Gdzie jakbyś miał to lepić z ręki wszystko, to by trwało, nie wiem, 15 minut na jedno naczynie przynajmniej tego wszystkiego. Plus talerze, które trzeba wałkować normalnie i podklejać im ranty i krawędzie, a jakby na kole po prostu siedzisz i klepiesz, i siedzisz i klepiesz. Tu jest też taki punkt zwrotny między kołem kopanym, którego ja używam, a kołem elektrycznym, że tak powiem, na kole kopanym masz jeszcze więcej frajdy, <laughs> bo się ruszasz, bo musisz jakby popychać cały czas tą prędkość swoją nogą regulować. Natomiast na kole elektrycznym siadasz i się skupiasz od razu na robocie. I jakby siedzisz i siedzisz i siedzisz. I to nas tak, moim zdaniem, niebezpiecznie zbliża do takiej już pracy bardzo zmechanizowanej. Czyli jakby tracisz trochę na tym duchu, a oczywiście zyskujesz na wydajności, skuteczności i wszystkim, no ale no, nie czarujmy się, robimy to jednak dla frajdy własnej mimo wszystko. Także koło kopane jest takim bardziej fizycznym, trochę meta narzędziem, które się cudownie komponuje z ludzkim duchem, z ludzkim odruchem. I się po prostu fantastycznie z tym pracuje.
Było fajnie, dobra, trzeci. Zrobisz 40 misek takich samych, tak dobra, ale mam nadzieję, że zrobisz to 40, ale tak 30 będzie to super. I potem Tak, bo to mówiłem tutaj o talerzach.
I co teraz? Japończycy wymyślili, że można to połączyć ze sobą. Dla użycia w troszeczkę delikatniejszych warunkach, ponieważ używa się żywicy, która niekoniecznie działa dobrze w temperaturach około 100-stopniowych, ale jednak da się to skleić z użyciem metalu szlachetnego, którym jest złoto, bądź jakikolwiek inny metal, czy srebro, czy miedź w proszku. I jakby daje to nam taką szlachetną tkankę blizny, która pozwala scalić jakby z powrotem to nasze ukochane naczynie. I być może pracować nim dalej, jeszcze używać, a być może czasem nam po prostu wystarczy jakby ten proces tego łączenia, tego sklejania, żeby się jakoś pożegnać z tym naczyniem w jakiś sposób i jakoś tak pogodzić się trochę z tą stratą, więc jakby jest to taki trochę bardzo Głęboki aspekt jakby tego całego procesu. Także dzisiaj mieliśmy efektownie, ponieważ tłukliśmy te naczynia, więc było jeszcze i jeszcze intensywniej. I potem staraliśmy się jakoś logicznie poskładać tą łamigłówkę, żeby dało się to połączyć, żeby się to nie rozwaliło w trakcie, co w niektórych przypadkach było trudne. I połączyć to wszystko razem z powrotem w całość. Jakiejś nowej jakości. Nie tej samej, ale nowej jakości.